Lekcja czwarta. Strategie monetyzacji niszy w mediach społecznościowych. Witaj w czwartej lekcji naszego kursu. Dzisiaj skupimy się na różnych strategiach monetyzacji Twojej niszy w mediach społecznościowych. Poznasz różne modele zarabiania. Dowiesz się, które najlepiej pasują do Twojej niszy oraz jak wykorzystać A I do maksymalizacji przychodów. Witam Cię w finałowej lekcji pierwszego modułu. Naszego modułu, w czasie którego rozmawialiśmy o niszy w mediach społecznościowych. W poprzedniej lekcji zajmowaliśmy się tworzeniem różnorodnych treści dla każdego etapu lejka marketingowego. Mam nadzieję, że udało Ci się stworzyć solidny plan treści dla Twojej niszy. Dzisiaj zajmiemy się tym, na co wszyscy czekali. Strategię monetyzacji. Bo kiedy już znajdziesz swoją niszę i zbudujesz zaangażowaną społeczność, nadchodzi czas, aby przekształcić to w źródło dochodu. Poznasz różne modele zarabiania i dowiesz się, które z nich najlepiej pasują do Twojej sytuacji. Przejdźmy zatem do przeglądu strategii monetyzacji w mediach społecznościowych. Omówmy szczegółowo różne modele zarabiania w mediach społecznościowych. Współpraca z markami. Mogą być to płatne posty i sponsoring, czyli jednorazowe współprace reklamowe. Ambasadorstwo to inaczej długoterminowe współprace z markami. Polecanie produktów, naturalne włączanie produktów w treści. Marketing afiliacyjny. Linki afiliacyjne, czyli prowizja od sprzedaży produktów, które polecasz. Są to na przykład również rabaty dla odbiorców, albo na przykład recenzje produktów, czyli testowanie i polecanie produktów z linkami afiliacyjnymi. Własne produkty cyfrowe, e-booki, poradniki, kursy, cyfrowe publikacje na tematy z Twojej niszy. Kursy online to są rozbudowane programy edukacyjne. Szablony lub narzędzia to gotowe rozwiązania dla odbiorców. No i nareszcie usługi, czyli konsultacje, coaching, to inaczej indywidualne sesje z odbiorcami. Warsztaty to grupowe spotkania online lub offline. Usługi związane z Twoją niszą, na przykład projektowanie, pisanie, et cetera. No o, i oczywiście członkowstwo i subskrypcje. To regularne wsparcie od Twoich fanów. Społeczność członkowska to treści premium za subskrypcję. Dostęp do forum lub grupy premium to ekskluzywna społeczność. Możemy również korzystać z monetyzacji dostępnej na platformach. Programy partnerskie takie jak YouTube'a to są przychody z reklam. Facebookowy program monetyzacji są to przychody z reklam w filmach. Napiwki na TikToku i Instagramie to bezpośrednie wsparcie od Twoich fanów.
Więc w jaki sposób wybrać najlepsze strategie monetyzacji dla Twojej niszy? Wybór takiej strategii monetyzacji zależy od kilku czynników. Pierwszym z nim jest charakter Twojej niszy. Nisze związane z produktami, czyli moda, kosmetyki, to przede wszystkim afiliacja i współpraca z markami. Nisze edukacyjne, finanse, rozwój osobisty to kursy, e-booki, coaching. Nisze kreatywne, takie jak sztuka czy muzyka, to patronaty i sprzedaż własnych dzieł. Etap rozwoju Twojego konta. Początkujący, taki poniżej tysiąca obserwujących, najlepiej sprawdzą się tutaj usługi i proste produkty cyfrowe. Średnio zaawansowany, do dziesięciu tysięcy, to afiliacja, własne produkty lub małe współprace. Jeżeli masz powyżej dziesięciu tysięcy obserwujących, możesz powiedzieć, że jesteś zaawansowany. Możesz współpracować z markami, tworzyć programy partnerskie i kompleksowe kursy. Twoje preferencje i umiejętności. Lubisz pracę jeden na jeden? Wybierz coaching i konsultacje. Wolisz tworzyć produkty bez interakcji? Stwórz kurs, e-book. Jeżeli cenisz sobie wolność, monetyzacja platformy lub afiliacja. A w jaki sposób A I może pomóc w monetyzacji? A I może być Twoim strategiem biznesowym. Narzędzia, które Ci pomogą, znajdziesz jak zwykle na naszej platformie. Sugerują one najlepsze modele monetyzacji dla Twojej niszy. Mogą symulować potencjalne przychody z różnych źródeł. Pomogą ustalić optymalne ceny Twoich produktów i usług. Załóżmy, że prowadzisz profil o domowych finansach. Z pomocą A I możesz na przykład przeanalizować, które produkty afiliacyjne najlepiej pasują do Twojej niszy. Możesz również zaplanować strukturę kursu online o oszczędzaniu, ustalić optymalną cenę za Twoje usługi konsultingowe, obliczyć, ile postów sponsorowanych możesz przyjąć bez utraty autentyczności. Zróbmy teraz praktyczne ćwiczenie. Plan monetyzacji. Stwórzmy kompleksowy plan monetyzacji dla Twojej niszy. Wybierz niszę, którą zidentyfikowałeś jako potencjalnie dochodową. Wybierz trzy strategie monetyzacji, które najlepiej pasują do Twojej niszy. Dla każdej strategii określ konkretne produkty, usługi i współpracę, a także szacowane przychody. Harmonogram wdrożenia, czyli kiedy planujesz to uruchomić. Niezbędne zasoby, czyli ile potrzebujesz czasu, jakie umiejętności i narzędzia są Ci potrzebne.
Przykład dla niszy zdrowa dieta dla zabieganych. Strategia pierwsza to własny e-book. Produkt, na przykład siedmiodniowy plan posiłków dla zapracowanych. Cena czterdzieści dziewięć złotych. Cel sprzedaży trzydzieści kopii miesięcznie. Przychód z takiego produktu wyniesie tysiąc czterysta siedemdziesiąt złotych na miesiąc. Wdrożenie za dwa miesiące. Strategia afiliacja. Produkty, blendery, akcesoria kuchenne, suplementy. Średnia prowizja dziesięć procent. Szacowana sprzedaż pięć tysięcy złotych miesięcznie. Przychód pięćset złotych na miesiąc. Wdrożenie natychmiast. Zastanówmy się teraz nad typowymi błędami przy monetyzacji i w jaki sposób ich uniknąć. Poznajmy najczęstsze pułapki przy monetyzacji mediów społecznościowych. Pierwsza taka pułapka to zbyt wczesna monetyzacja. Najpierw zbuduj wartość i zaangażowanie konta. Zbyt dużo współprac naraz również jest błędem. Grozi utratą autentyczności. Kolejne to niedopasowane produkty. Promowanie rzeczy niezgodnych z Twoją niszą. Brak transparentności, ukrywanie współprac komercyjnych nie jest dobrym pomysłem. Zaniedbanie relacji z odbiorcami, skupienie się tylko na sprzedaży i nie obchodzi nas wtedy rozmowa z klientami. To nie jest dobre. Zła wycena, czyli zbyt niskie lub zbyt, zbyt wysokie ceny. Brak dywersyfikacji, poleganie tylko na jednym źródle dochodu też jest błędem. Dla każdego z tych błędów A I może zaproponować konkretne rozwiązania. Brawo! Dotarliśmy do końca naszego modułu. Dzisiaj stworzyliśmy kompleksowy plan monetyzacji Twojej niszy w mediach społecznościowych. Teraz wiesz, jakie strategie najlepiej pasują do Twojej sytuacji i jak wdrożyć je, aby maksymalizować przychody. Twoje zadanie na dziś, bo dzisiaj również musimy popracować. Dokończ plan monetyzacji dla swojej niszy, jeśli nie udało Ci się go zrobić podczas lekcji. Skorzystaj z narzędzi dostępnych na naszej platformie fundacji, aby zweryfikować swój plan. Wybierz jedną strategię monetyzacji i stwórz szczegółowy plan wdrożenia na najbliższe trzy miesiące, czyli konkretne kroki, terminy, niezbędne zasoby. Zastanów się, jakie umiejętności musisz rozwinąć lub jakie narzędzia zdobyć, aby skutecznie wro-, wdrożyć swój plan monetyzacji. Pamiętaj, że sukces w mediach społecznościowych to maraton, nie sprint. Bądź cierpliwy, konsekwentny i zawsze dostarczaj wartość swoim odbiorcom. A monetyzacja przyjdzie naturalnie.
Dziękuję Ci za udział w tym module. Jestem pewna, że z wiedzą, którą zdobyłeś, oraz z pomocą narzędzi A I, Twoja przygoda z mediami społecznościowymi będzie nie tylko satysfakcjonująca, ale i dochodowa. Powodzenia!